Cześć, ja jestem Przemek i w dzisiejszym filmie chciałbym poruszyć temat taki, jaki jest w tytule, czyli czy tatuatorzy oszukują swoich klientów. Co mam na myśli, mówiąc oszukują? Mówiąc to, widzę w głowie zdjęcia wykonanych już tatuaży wrzuconych do internetu, czy to na Facebooku, czy Instagramie. Widzę zdjęcia tych tatuaży i generalnie ja tam nie widzę tatuażu. Ja tam widzę projekt graficzny naniesiony na skórę albo jakąś naklejkę przyklejoną do skóry. To wygląda po prostu zbyt dobrze, zbyt idealnie, to wygląda po prostu sztucznie. Według mnie jest to oszukiwanie swoich potencjalnych klientów. Tatuaż nigdy nie będzie wyglądał tak, jak zrobiony na przykład w Photoshopie. I teraz, czy tatuatorzy używają programów pokroju Photoshop, jakieś tam inne generalnie i w jakim stopniu? Czy nie ładują tego kilogramami, że przyszły klient patrzy i wow, jest mega, płaci za to grube tysiące złotych. Później wychodzi do ludzi, oni patrzą i no fajne ty, no ale to trochę inaczej wyglądało wcześniej, nie? Są zdziwienia, są rozczarowania, bo mówię, na zdjęciu ten tatuaż wyglądał inaczej, na żywo po zrobieniu wygląda też inaczej. Mianowicie, jak podchodziłem do tego filmu? Wymyśliłem sobie właśnie taki temat, w sumie nie tylko ja, bo to ludzie też pytali, jak to jest właśnie, że widzą w internecie coś, na żywo wygląda to zupełnie inaczej. Zrobiłem takie rozeznanie i wysłałem pytania do 11 tatuatorów w całym naszym kraju, co właśnie oni sądzą na temat używania Photoshopa w zdjęciach tatuaży, które już wykonali. Przedstawię Wam te wypowiedzi, będzie 11, także dajcie mi parę minut i posłuchajcie, co tatuatorzy uważają na ten temat. Leszek napisał: wielu tatuatorów używa programów do edycji zdjęć wykonanych tatuaży i często nie ma w tym nic złego. Jednak jest różnica w lekkim podkreśleniu kontrastów, bo zdjęcie nie oddaje rzeczywistego wyglądu pracy, a podkręceniem na maksa kolorów, wygładzaniu powierzchni czy nakładania różnych filtrów. Często aż widać, że skóra na zdjęciach jest przepalona na biało od ilości upiększaczy. Widziałem wiele tatuaży na portalach społecznościowych, a później na żywo i jedno z drugim nie miało nic wspólnego poza ogólnym zarysem. Niestety w większości przypadków na żywo wyglądało to chujowo. Czasami wychodzi na to, że takimi zabiegami tatuatorzy oszukują klientów na temat swoich umiejętności, bo nie potrafią na żywo uzyskać takiego samego efektu, jaki widnieje w ich galerii i jest to swoisty strzał w kolano.
Nie mam też dobrego zdania o wykonywaniu samych projektów w programach typu Photoshop, ale mówię tu głównie o superrealistycznych, turbo wyjebanych wzorach przepełnionych paletą 30 odcieni jednego koloru. Mnóstwem bieli. Czy tatuatorzy nie wiedzą, że to nie wyjdzie? Powiedzmy sobie szczerze, co to jest tatuaż. Dla mnie jest to trwały malunek na ciele z fokusem na słowo trwały, a technicznie rzecz biorąc, skóra nie pozwoli na takiej ilości jasnych kolorów i różnych odcieni. Później trzeba tłumaczyć klientom, że tatuażu z zasady nie poprawia się co 2-3 lata, trzeba go wykonać tak, żeby był jak najbardziej trwały. Tatuatorzy powinni być świadomi tego, co się stanie z takim obrazkiem po czasie, a nikt nie chce robić tak trwałej ozdoby, jaką jest tatuaż, żeby już nigdy w życiu nie wyjść na słońce i nie móc normalnie funkcjonować. Żeby nie bać się, że z tatuażu zostanie sam kształt. Nie mówiąc już o tym, że jeżeli użyjemy 50 odcieni błękitu, a później klient wpadnie na poprawkę, to proszę bardzo, zgadujmy, jaki to był kolor i co tam mieszaliśmy na sesji. Kurwa, zastanówmy się, czy robimy tatuaż, czy wzór na koszulkę. To jest ogromna różnica. Mam wrażenie, że mamy teraz erę robienia tatuażu głównie po to, żeby pokazać go na fejsie. Niestety tyczy się to i tatuatorów, i tatuowanych, ale to już zupełnie inny temat. Drugi tatuator, czyli Florian, napisał: Oczywiście używam korekty swoich zdjęć i jakoś w ogóle mi nie wstyd. Pytanie, czemu to robię? Bo nie jestem mistrzem fotografii, nie mam odpowiedniego sprzętu fotograficznego, a krew mnie zalewa, gdy po całym dniu ciężkiej pracy, mojej i klienta, widzę na ekranie aparatu jakieś rozmazania, pozabłyskowe gówno. Na ciele super dziara, na aparacie shit. Cyk, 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 kolejna i kolejna fota i tak dalej i lipa. No ale ja styrany, klient ledwo żyje, więc w końcu uznajemy którąś z fotek za odpowiednią. Potem wrzucam sobie to w kompa, żeby dodać swoje logo i ramkę, żeby galeria była spójna. Biorę powiększenie i widzę, że kurwa fota jest rozmazana. Więc nie ma problemu, wyostrzenie. Czy to źle? Czy to coś zmienia? Potem patrzę dalej, ale kurwa i tak się świeci, bo przecież świeża dziara. No to lekka korekta kontrastu, żeby to doprowadzić do ładu. Więc jaki jest cel takich korekt? Taki, żeby fotka chociaż przypominała prawdziwy tatuaż, a nie wyglądała jak jakiś burak. Oczywiście nie ma co marzyć o tym, żeby fotka wyglądała jak prawdziwy tatuaż, bo to zawsze będzie wyglądało gorzej. Także korekty Photoshopem, czy nawet zwykłe na telefonie, żeby dopasować fotkę mniej więcej do realiów? Tak. Druga sprawa, że sporo ludzi przegina, ale w zasadzie to co za różnica, przecież od razu widać, co jest malowane. I to wcale nie jest tak, że jest to nadrabianie nieumiejętności, bo ostatnio widziałem na profilu topowego polskiego tatuatora dwie wersje kolorystyczne już wykonanego tatuażu. Więc ja tam nie oceniam, może ktoś zajmuje się bardziej grafiką komputerową. Ale ciekawe w ogóle skąd i od kogo to pytanie. Może od ludzi na Facebooku, których to Żadna niemal fota nie jest wyszotopowana. Wyszotopowana, tak. <laughs> Albo ci ludzie, co pracują w jakichś zawodach, na które jest założona jakaś lupa społeczna, a może ci wszyscy domorośli eksperci, którzy nie znają się na niczym, a wypowiadają się masowo, a może te panny chowające się za kilogramami tapety. Każdy wytwórca jakiejkolwiek rzeczy, każda firma i tak dalej chce pokazać swój produkt jak najlepiej. Na tym polega reklama, a Facebook, którym większość ludzików tak mocno żyje, to dla nas tatuatorów po prostu miejsce reklamy. I tak polecam bardziej przyjrzeć się sobie i swojej pracy, niż tak łypać, czy ktoś sobie kontrast podniósł w dziarce, bo i tak większość ludzi patrzy na te tatuaże pod kątem tego, czy na fotce są cycki, czy nie. Co napisał mi Kuba? Witam. Jestem tatuażystą z dużym doświadczeniem oraz długim stażem. Kiedyś wszystko było bardziej oczywiste i przejrzyste, niezakłamane i oszukańcze. Klienta zdobywało się w prosty, niezawodny sposób. Widział twoją pracę u innej osoby i to było to. Dziś oglądając pracę niektórych artystów na ich profilach wszyscy robią wow. Niestety często to nie jest wybitny tatuator, tylko osoba, która biegle opanowała Photoshopa, a nie sztukę tatuażu. We wszystkich tych przypadkach nie ma szans obejrzeć zdjęć wygojonych prac, ponieważ nie wszystko złoto, co się świeci, a gówno w ładnym opakowaniu to nadal gówno. Ludzie zainteresowani wykonaniem tatuażu u danego artysty powinni na wstępie prosić o fotki wygojonych tatuaży, jeżeli nie znajdują się takie w portfolio, w dobrej rozdzielczości, żeby móc z bliska obejrzeć pracę. Niestety oszustów, bo inaczej podrasowania zdjęć w Photoshopie nazwać się nie da, jest dość sporo i trzeba to wytykać oraz napiętnować. Będzie wtedy o wiele mniej rozczarowań, tym bardziej u osób, które dopiero rozpoczynają przygodę z tatuażem, tą niepowtarzalną i wyjątkową sztuką. Sebastian. Temat trochę tabu, ale bardzo warty poruszenia. Osobiście nie używam Photoshopa do edytowania zdjęć wykonanych przeze mnie tatuaży. Powód jest bardzo prosty. Jak dla mnie jest to zwykłe oszukiwanie klienta. Bardzo często mi się zdarzyło, że klient po zakończonym tatuowaniu cieniowanej pracy był oburzony, że jego tatuaż nie jest od razu szary, tylko zaczerwieniony. Bo na zdjęciach innych tatuatorów świeży tatuaż nie jest podrażniony i wtedy zaczyna się tłumaczenie, czasami aż za długie. Wiadomo, że nie da się tego uniknąć, ponieważ aparaty w telefonie czy innych urządzeniach już fabrycznie podkręcają zdjęcia. Niestety takie nastały czasy, że wielu ludzi woli być chyba okłamywana, ale ja nie mam zamiaru tego robić.
Następny Artur. Pewnie, że tatuażyści używają programów typu Photoshop, Lightroom i innych do modyfikacji zdjęć. Faktem jest, że wyciąganie kolorów, kontrastów i tym podobne jest trochę średnie, bo potencjalny klient wprowadzony jest w błąd. Na zdjęciu ma obraz Full HD, a w rzeczywistości wiadomo, że niektóre kolory na różnych rodzajach skóry dają różny efekt. I wtedy pojawia się pytanie, no ale na zdjęciu to było takie soczyste, a tu takie matowe. Najlepszą opcją są zdjęcia w świetle naturalnym albo filmy, a jeszcze lepsze zdjęcie świeżego i niewygojonego tatuażu, ale mało artystów to robi. Sam używam Photoshopa, ale do rozmywania tła albo miejsc ciała, których nie chcę pokazać. Następnym tatuatorem jest Kuba. Kuba napisał: moim zdaniem poprawianie gotowych tatuaży jest słabe. Sam wykonuję zdjęcia jedynie iPhone'em i celowo nie używam żadnych filtrów i tak dalej. Uważam, że podciąganie, nawet delikatne, jest trochę oszustwem. Wystawiamy je po to, by ewentualni klienci lub ludzie z branży ocenili jakość wykonania. Jeśli wrzucam świeże prace, to zaczerwienienie lub ślady osocza to normalne i nie rozumiem, po co to korygować. Natomiast podciąganie kolorów, nasycenia czy kontrastu to już jest trochę po prostu oszustwo. Mi jako autorowi takiej pracy po prostu byłoby wstyd. Konwencje czy podobne imprezy, na których później można tę pracę obejrzeć, momentalnie to weryfikują. Podsumowując, jestem przeciwnikiem ingerencji programów graficznych w świeże lub wygojone prace i tyle. Ale jestem tatuatorem starej szkoły i pewnie dlatego. Pozdrawiam serdecznie. Przemek napisał: moje zdanie jest takie. Jak dla mnie rozumiem użycie Photoshopa, żeby zniwelować błędy w fotce zrobionego tatuażu, ale stanowczo nie, żeby podbijać, podkręcać samą pracę. Żeby było śmieszniej, jeden z bardzo znanych polskich tatuatorów pokazał mi dokładnie, to znaczy palcem, jak gwiazda światowego tatuażu obrabia fotkę swojej roboty. Tu nie ma co za wiele gadać. Kiepską fotkę można obrobić. Tatuaż, żeby oszukać? Nie. Następny jest Bartek. Bartek wysłał mi taką odpowiedź. Jest bardzo dużo trików graficznych, które potrafią wyciągnąć średnią pracę na totalnego kota. Są ludzie trudniący się w tych usługach, są mega proste filtry, które to potrafią i w chuj dużo ludzi z naszej branży z tego korzysta. W latach 90. i pod koniec prezentowało się tylko wygojone prace. Potem weszła moda na świeżyny z oczywistych powodów. Ten zabieg przyjął się zajebiście ze względów rynkowych. Handlujemy obrazkami i emocjami. Świeża praca jest mocno nasycona w porównaniu do wygojonej. Era trików i spłycania funkcjonuje świetnie. Traci na tym jakość. Artysta, który ma szacunek do samego siebie i innych artystów i klienta, nie stosuje takich trików.
Nie stosuję takich trików. Takich artystów też jest sporo, więc nie jest tak, że tylko gówno nas otacza. Osobiście stosuję podstawowy zabieg eksponowania, to znaczy kontrast o kilka procent do góry lub w dół, zmniejszenie nasycenia skóry klienta, w efekcie wychodzi to tak, że tatuaż wygląda tak jak w rzeczywistości. Bo niestety wykonanie dobrego tatuażu, a potem oddanie tego na foto jest kurewnie trudne i wymagałoby profesjonalnego oświetlenia, pomieszczenia, fotografowania itd. Jeśli ktoś poprawia swoje zdjęcia mocno, wyrównuje linię, bo się wyjebał, uzupełnia kolor, zwiększa nasycenie, czasem nawet usuwa jakieś wyjebki, to jest to zwykła pizda bez pokory. Bywało tak, że się wyjebałem, nieraz padł komentarz, że ewidentnie wyjebka, traktowałem to bardzo poważnie i jak korektę, nawet jeśli to hejt. Nie traktuję tego jako biznes, od tego mam menadżerkę, by o to dbała. Moim zadaniem i obsesją jest być coraz lepszym, doskonalić się, rozwijać. Rozwój jest możliwy tylko wtedy, kiedy konfrontujesz się z rzeczywistością, samym sobą i słuchasz innych. Agnieszka. Agnieszka odpisała mi: osobiście nie używam Photoshopa do obróbki zdjęć. Dla mnie to jest takie trochę oszukaństwo, bo albo wystawiasz pracę tak, jak ona wygląda i jesteś dumny z niej, albo nie wystawiasz, bo po co obrabiać coś, co jest pięknie zrobione. Rozumiem zamazać tło, bo to nie jest najważniejsze w danym zdjęciu, ale nasycać kolory czy wygładzać zdjęcie to dla mnie jest oszukiwanie. Nie popieram takich zabiegów. Jeśli praca jest dobra, to broni się sama bez całego tego kombinowania, bo potem właśnie jest rozczarowanie, jak widzi się taką pracę na żywo i stwierdzasz, że jednak to nie to, nie tego się oczekiwało po oglądaniu wcześniejszych prac w internecie. Następna Weronika. Hej, u nas w studiu używamy głównie kontrastu, aby wyostrzyć tatuaż. Na zdjęciach wyglądają zawsze jaśniej i bladziej niż na żywo, dlatego podkręcamy je, aby wyglądały jak na świeżo. Ale nie kombinujemy z przerabianiem. I dodam, że jestem przeciwna mocnym przeróbkom, ponieważ wyglądają strasznie sztucznie. Nakładają również filtry na filmy. Tatuaż wygląda wtedy jak idealnie wydrukowany na skórze. Przykładem są kiedyś modne białe podwiązki na udach. Podwiązki, przepraszam, na udach. W rzeczywistości nie wyglądają tak śnieżno-biało. Tatuaż ten żółknie i na pewno tak wyraźnie nie oddziela się na tle skóry. Jest to oszukiwanie klientów. Przychodząc do mojego studia, życzą sobie tatuaż tak samo mocny i idealnie wydrukowany na skórze, jak widzą u innych na zdjęciach, co jest niemożliwe.
I ostatnim tatuatorem, od którego dostałem odpowiedź, jest Kamil. Kamil napisał, w skrócie, nie przerabiam fotek, jedynie co poprawiam to kontrast i jasność, jeżeli fotka jest na przykład prześwietlona. A studia i tatuatorzy, którzy mocno przerabiają zdjęcia, koloryzują, poprawiają narzędziami typu pędzle, brusze i filtrami, oszukują zarówno klientów, jak i samych siebie. Poza tym wszystkie moje tatuaże fotografuję telefonem. Nie przechodzi to nawet przez komputer, tylko lądują prosto z telefonu na social media. Jak miałem Samsunga, to mogłem w edytorze dodawać logo, teraz mam Huawei'a i nie mam takiej opcji i wrzucam bez loga. Także jak słyszeliście, myślę, że tatuatorzy mają bardzo podobne zdania na ten temat. Mimo to na pewno jeszcze nie raz ja i wy zobaczycie w internecie właśnie zdjęcie gotowego tatuażu, który właśnie wygląda zbyt dobrze, zbyt sztucznie. Widać, że tam szły kilogramy Photoshopa. Ja z mojej strony dodam, że żyjemy w takich czasach, że praktycznie wszystko będzie poprawiane. Delikatnie, mocniej, różnie. Nie można tego tak naprawdę już się chyba wyzbyć, bo nawet parę dni temu byłem w znanej restauracji, gdzie serwują burgery i na zdjęciu widziałem takiego wypasionego mega burgera. Na to, co dostałem, to wciągnąłem nosem dosłownie. Także dzięki za obejrzenie filmu. Napiszcie koniecznie komentarz, co uważacie na ten temat. Podzielcie się również ze znajomymi, udostępnijcie na różnych grupach na Facebooku. Oraz właśnie zapraszam Was na mojego bloga na Facebooku. Link będzie w opisie. No i cóż, dzięki. Na razie, cześć.